Prawdziwa walka, prawdziwe emocje. Na galę Wojak Boxing Night zaprasza Wojak.
Naszym gościem Jerzy Kulej, dwukrotny mistrz olimpijski. Witam, panie Jerzy.
Witam bardzo serdecznie wszystkich kibiców boksu, tym razem zawodowego.
Panie Jerzy, już za kilka dni czeka nas wielkie starcie w wadze ciężkiej. Mówi się, że ta walka to być może powrót wagi ciężkiej do łask kibiców, bo ostatnie lata były nudne. No nie da się temu zaprzeczyć. Tak naprawdę dwóch zawodników zdominowało tę kategorię wagową. Jak pan sądzi, panie Jerzy, kto wygra ten pojedynek i dlaczego?
Może odpowiem na tę pierwszą część pana pytania, że były dotychczas te pojedynki nudne, ale właśnie nudne były za sprawą tych zawodników, od których dzisiaj spodziewamy się, że ożywią ten boks, bo do tej pory walczyli rzeczywiście albo krótko, albo nudno. Mam na myśli oczywiście braci Kliczków. Czekamy, Polacy, szczególnie ja, moi koledzy, przyjaciele, kibice, działacze tej pięknej dyscypliny, czekamy na odpowiedź, bo dręczy nas pytanie, czy zawodnik o podobnych warunkach jak Tomek Adamek, mam tutaj na myśli Anglika Haye'a, tylko posiadający no, dosyć mocny cios, mocniejszy cios niż Tomasz Adamek, jak poradzi sobie z bardzo podobnie walczącym przeciwnikiem, jakim jest brat przeciwnika Haye'a. To będzie odpowiedź, czy Tomasz Adamek, mając taką wiedzę, oczywiście przewyższa umiejętnościami technicznymi Haye'a, ale nie posiada tego, co Haye ma. Haye ma ten atut na wagę ciężką. Zresztą przekonał się o tym nasz polski bokser wagi ciężkiej Bonin, który z nim przegrał bardzo szybciutko. Właśnie Haye zastosował ten swój atut. Lewy prosty jako zwód i zaraz po tym szybki prawy. I na to się łapią wszyscy przeciwnicy, poza Wałujewem, którego nie dosięgnął tym prawym tak dokładnie, ale też go pokonał. Więc oczekujemy wszyscy z wielkim zainteresowaniem na ten pojedynek i zapraszam wszystkich do telewizorów na tę walkę, bo to może być interesujące, ponieważ jeszcze jedną rzecz Państwu zdradzę, którą zapewne kibice boksu zauważyli, że Kliczko nie jest bokserem odważnym, mówiąc delikatnie, i on zapewne również będzie troszeczkę obawiał się tego silnego ciosu Haye'a. I to będzie ciekawa konfrontacja. Jak sobie Haye, mając podobne warunki do Tomka Adamka, poradzi z tym bliźniaczo podobnym przeciwnikiem, jakim już we wrześniu spotka się Tomasz Adamek.
David Haye versus Władimir Kliczko już w sobotę. Na konferencji prasowej, która odbyła się w dniu wczorajszym, mieliśmy okazję taką lekką utarczkę pomiędzy tymi zawodnikami obserwować.
Jak pan ocenia takie show, które pojawiło się przed tą walką? Czy to zwiastuje, że Kliczko być może jednak zmieni trochę ten styl? No bo on jednak zapowiada, że tego Davida Haye znokautuje. Wprawdzie zapowiada też, że będzie go męczył te 12 rund, no ale wymęczyć Davida Haye to trzeba go trafiać, a żeby go trafiać, to trzeba mieć szybkość, którą no niestety Władimir Kliczko specjalnie nigdy nie, no nie wiem, nie grzeszył. Także jak pan uważa, czy to jest tylko i wyłącznie zwykły show taki na potrzeby grupy K2, czy zobaczymy zupełnie nowego Władimira Kliczkę, a może zupełnie innego Davida Haye?
Ja myślę, że to pytanie, druga część tego pytania no jest taka bezpodstawna. Przepraszam, że o tym mówię, bo innych ich nie zobaczymy. Innych. Oni mają swoje atuty i w tym pojedynku możemy zobaczyć ich tylko takich samych, ale z podkreśleniem tych atutów, tego, czym doprowadzili swoją karierę do tego miejsca i do tych sukcesów, jakie do tej pory zdobyli, bo przecież jak wiemy, tutaj są chyba 3 pasy mistrzów świata, dwa pasy w posiadaniu Kliczki i jeden pas aktualnie mistrza świata Haye'a. Także to będzie walka na pewno na najwyższym poziomie i ja spodziewam się dużych emocji, zresztą nie tylko ja, bo to, co się wokół tej walki dzieje, a to, co robi Haye, ta atmosfera, jaką on wokół tej walki zrobił, w ogóle cały czas to czyni przez te podnoszenie tych obciętych głów, jakieś tam takie strachy na lachy, jak to się, no coś takiego, co dotychczas jeszcze w boksie, no nikt z najbardziej bezczelnych bokserów i niegrzecznych, nie powiem, zachowujących się po chamsku, nigdy nie zrobił. No to teraz Haye, no to co on wyprawia w tych swoich przedmeczowych pokazach, to przekracza no taką naprawdę etykę nawet troszeczkę sportową, bo to jest nieładne. Natomiast no Kliczko się asekuruje, to jest bardzo mądry chłopak, on sobie zdaje sprawę z niebezpieczeństwa i on mówiąc o tym, że będzie go męczył 12 rund, to jest pewnego rodzaju asekuracja, bo nie wierzę w to, żeby zaryzykował 12 rund tylko po to, żeby go zmęczyć, bo wiemy o tym, jak rozprawił się z tym Solisem. Prawda? Jeden cios rozstrzygnął o losach tego pojedynku i to bardzo szybko. Czy on będzie na tyle odważny, żeby się bawić z Hayem na każdym kroku, licząc się z tym, że może dostać taką bombę, a Haye potrafi, ten jego lewy prosty taki jako zwód i potem błyskawiczny prawy. Wspomniałem już o naszym Boninie, który 3 miesiące przed walką wiedział, co go czeka i nie uchronił się przed tym. Nie zdołał się zasłonić, nie zdołał się przygotować na to niebezpieczeństwo, żeby jakoś ten cios ominąć. No więc myślę, że Kliczko również nie zaryzykuje, a ta jego asekuracja na te 12 rund to jest po prostu taktyka, to jest jego zasłona dymna, bo A nuż przyjdzie mu się męczyć z tym Haye'em, nie trafi go tak od razu, a Haye wprawdzie nie jest zbyt odporny na ciosy, zresztą to samo można powiedzieć o Kliczce, bo też jak dostanie, to się przewraca i Haye też wiemy o tym, widzieliśmy niedawno walkę Dawida naszego Kosteckiego z przeciwnikiem, który walczył kiedyś tam z Haye'em i też go miał na deskach, także to świadczy o tym, że w tej kategorii silny cios, no tak jak ja często mówię, że nie ma twardych, tylko są źle trafieni. <laughs> Poczekajmy na te trafienia z obu stron i myślę, że pojedynek może być bardzo krótki i ciekawy i może być bardzo długi i też ciekawy.
Czy Jerzy Kulej liczy na to, że David Haye będzie, jak sam zapowiada, zbawcą wagi ciężkiej i odwróci te losy, powiedzmy, nudy, która panuje po tym, jak panują w wadze ciężkiej bracia Kliczko? Czy według Jerzego Kuleja większe szanse na to ma właśnie David Haye, a może Tomasz Adamek?
Ja myślę, że nigdy nie powiem, nie postawię nigdy <laughs> Adamka na drugim miejscu, także to pytanie jest takie troszeczkę nie w porządku, bo ja jestem sympatykiem, jak również wielkim kibicem Tomka i szanuję go bardzo za to, co wnosi do ringu. Właśnie Tomek Adamek, u niego nie ma strachu, u niego jest to, co jest takie piękne, co ludzie kochają, że on się nie boi żadnego przeciwnika, on tylko się boi Pana Boga. I to jest to odniesienie do Boga, ta wiara w to, że on no jest najlepszy na świecie i będzie najlepszy na świecie w tej właśnie kategorii, no ma ogromne znaczenie i wszyscy mu kibicują, ma wielu zwolenników, jak gdzie się nie ruszę, to wszędzie spotykam pytania dotyczące, co o tym sądzę. Oczywiście bezmiennie mówię, że dla mnie ogromne szanse i więcej szans ma na zwycięstwo w walce z Kliczką właśnie Tomek Adamek. Przedstawiam nawet rzeczy, które powinien zrobić, żeby z nim wygrał, bo ja już to mówiłem, nie chwaląc się, ja mając takie warunki, to jest taka wirtualna przepowiednia moja, jakieś porównanie, powiem, że ja gdybym miał takie możliwości jak ma Tomek Adamek, to bym spokojnie z jednym i z drugim Kliczko wygrał. Nie dlatego, że chcę tutaj naśladować czy papugować Haye'a, ale po prostu mając takie atuty, taką szybkość, taką elastyczność, taki refleks i ten oddalony strach troszeczkę, bo on ten strach w nim jest, ale próg strachu nie jest tutaj, tylko on jest te pół metra wyżej u Tomka. To jest to szansa na to, żeby tych właśnie, jednego z tych, bo będzie to nie będą walczyć jeden po drugim, prawda, ale jednego po kolei, o, jeżeli można w ten sposób to określić, po kolei powinien i jednego, i drugiego odprawić z kwitkiem.
No właśnie, przeszliśmy tak lekko do Tomka Adamka. Tomasz Adamek, 10 września w Polsce, Wrocław, wielki stadion, najprawdopodobniej zapełniony po brzegi, bo bilety się sprzedają bardzo dobrze. Mimo cen, które no, powiedzmy dla polskich kibiców mogły się wydawać dość wysokie.
Jak widzi pan walkę właśnie Tomka z Witalijem? Bo Witalij to jest zawodnik, który tak naprawdę walczy o wszystko w tym pojedynku, bo przegrana z Tomkiem Adamkiem to byłaby chyba emerytura dla Kliczki tak naprawdę, bo jemu zostało tych walk niewiele, tym bardziej, że szykuje się bardziej do kariery politycznej niż do boksu. Jakby na to patrzeć z takiej perspektywy jego z Ukrainy, gdzie on więcej występuje na arenie politycznej niż bokserskiej.
Ja myślę, że to jest taki typowy koniec. Zmierzch następuje bogów zawsze. Wszyscy bokserzy, ci najlepsi kiedyś tam, nie ma takiego przykładu, żeby jakiś bokser, ten najlepszy na świecie i w tej królewskiej wadze, nigdy nie doznał porażki. Nie było jeszcze takiego, który by odszedł bez porażki. Ja nie pamiętam w historii takiego boksera i przykładów można dać i Muhammad Ali, wcześniej Cassius Clay i George Foreman, którego miałem przyjemność oglądać w walce z naszym wspaniałym i moim wspaniałym kolegą Lucjanem Trelą w Meksyku. Miałem okazję osobiście go poznać i wszystkich innych, z Joe Frazierem mam zdjęcie, też go spotkałem w Atlantic City, pogadaliśmy sobie, nawet próbowaliśmy się tam dla dziennikarzy siłować na rękę. Wszyscy z tych najwspanialszych doznawali porażki i wszyscy ci najwspanialsi i u nich następował ten zmierzch bogów, jak ja to określam. I myślę, że tu będzie zbliżenie tych moich porównań do tej walki. Jest, no ja wiem, że to jest koniec kariery dla Kliczki i liczę na to, on zresztą zapowiada, że zamierza się już wycofać, on, że już jest blisko tej decyzji, bo ma takie zainteresowania, jak pan wymienił, i to go do tego zbliża i sądzę, że będzie mu, bo on tutaj troszeczkę tak nawet politycznie będzie usprawiedliwiony, bo przegra z Polakiem po prostu. To dla nich nie jest to obce, bo porażki z naszych rąk doznawali jeszcze jego młodsi koledzy również, także porażka z Tomkiem Adamkiem podejrzewam, że nie będzie dla niego przykra, po prostu z szacunkiem podziękuję za to, że no ta piękna szkoła boksu, bo przypomnę, że Tomek Adamek to przecież spadkobierca wiedzy o Papie Sztamie, czy wiedzy Papy Sztama, tego wspaniałego trenera szkoleniowca wszechczasów, który wychował taką plejadę mistrzów i jego chłopcy wygrywali z najlepszymi na świecie. Myślę, że on, który był trenowany przez Andrzeja Gmitruka, Andrzej Gmitruk jest po specjalizacji boksu na AWF-ie i właśnie u kogoś, kto był również i uczniem, i sympatykiem, i współpracownikiem Papy Sztama, to był dr Wiktor Nowak, który był szefem katedry boksu w Akademii Wychowania Fizycznego, gdzie ja również zdawałem egzamin, specjalizację i gdzie również zdawał Andrzej Gmitruk. Także trenując Tomka Adamka, nauczył go pewnych rzeczy, które doprowadziły go do tytułu mistrza świata. Teraz szlifują to inni, wykorzystują to inni trenerzy. Teraz tam się Tomek Adamek zachwyca wspaniałą pracą i wiedzą Rogera Bloodwortha. Ja tylko przypomnę, że jeden z tych trenerów, właśnie Roger Bloodworth i jeszcze ten jego starszy kolega Ten, którego tak poturbowali w czasie tej walki z Riddickiem Bowe, który był w narożniku, to był duet takich amerykańskich trenerów. Też mieli przecież wspaniały materiał w osobie Andrzeja Gołoty, a jednak no nie udało im się doprowadzić Andrzeja Gołoty do tytułu mistrza świata. Także ja bym się tam nie zachwycał tak tym Rogerem za bardzo, no ale Tomek jest taki właśnie ułożony, grzeczny, no jemu imponują pewne nowości, innowacje. Przyjął absurdalną propozycję treningów, czy jednego fragmentu treningu, pływając 1000 metrów dziennie. No przecież pływanie to jest absolutnie zaprzecza temu, co się chce osiągnąć w boksie. Papasz tam absolutnie wykluczał z naszego programu treningowego pływanie w trakcie tego końcowego przygotowania. Pływanie to jest sportem rekreacyjnym. Pływanie takie jak się robi 1000 metrów dziennie, to może być rehabilitacja, ale nie przygotowanie, to może być wytrzymałość, ale nie przygotowanie w tej strefie końcowej, gdzie warunkiem sukcesu jest szybkość, koordynacja. Pływanie na pewno temu nie sprzyja, a jednak przyjął tę propozycję i chwalił się tym. Ja się z przerażeniem o tym dowiedziałem z internetu i zaprotestowałem, że błąd jest to błąd w sztuce, jeśli boksera na tym etapie proponuje mu się przygotowania właśnie z udziałem basenu i pływania w tym przygotowaniu. Także no mam troszeczkę zastrzeżeń co do form, ale poczekajmy, no może ja też się mylę, przecież są pewne rzeczy, idziemy z postępem czasu, może teraz ten trening uzupełniony czymś, może rzeczywiście jest tam miejsce na to pływanie, ale boję się, że w treningu bokserskim wymagane są inne cechy motoryczne, poruszamy inne grupy mięśniowe i w innej formie. Przepraszam, że tak się wymądrzam, ale no mam podstawy, bo jestem nauczycielem WF-u. Skończyłem również specjalizację z boksu, gdzie omawia się pewne rzeczy, pewne przemiany w organizmie, pewne reakcje, pewne grupy mięśniowe, gdzie jak z kim, z czym one współpracują. Dlatego też postanowiłem sobie również i przeanalizować tę stronę, przygotować Tomka Adamka, ale mam nadzieję, że to wszystko nie zaszkodzi mu, a nie utrudni mu tego, do czego dąży. To jego przepowiednia, ja będę mistrzem świata, wszystkim kibicom, wszystkim wam, mówi, to obiecuję i dotrzymam słowa. Ja mu w to wierzę i życzę mu bardzo tego sukcesu.
W życiu jak w boksie. Jeśli chcesz coś wygrać, musisz o to walczyć. I musisz być w tym dobry. Wojak dobry jest.